Cześć, Bartek Urban, zapraszam do testu Peugeota pięćset osiem P S E. A P S E oznacza Peugeot Sport Engineered, czyli takie nowe G T I od Peugeota. I literki P S E od razu walą z grubej rury, bowiem testowane pięćset osiem to najmocniejszy Peugeot w historii, który osiąga trzysta sześćdziesiąt koni oraz pięćset dwadzieścia niutonometrów. Ale do silnika i mocy zaraz wrócę. Przez chwilę jeszcze skupmy się na wyglądzie odmiany P S E. Już zwykłe pięćset osiem jest moim zdaniem przepięknym autem, ale w P S E to już jest przekozak. W P S E dostajemy po pierwsze obniżone o dziesięć milimetrów zawieszenie z przodu i o jeden milimetr z tyłu, szerzej osadzone koła, z przodu o dwadzieścia cztery milimetry, a z tyłu o dwanaście oraz kilka lotek i spoilerów, które dodają sporo agresji całemu autu. Jest też tylny dyfuzor, dwie rury wydechowe oraz przepiękne dwudziestocalowe felgi, które to z przodu skrywają zielone zaciski hamulcowe. W sumie to jest chyba limonkowy kolor, no ale nie znam się na kolorach. Ta barwa to w ogóle wyróżnik odmian P S E, bo każdy model ma wstawki właśnie w takim kolorze. Znak szczególny to te trzy paski, które nawiązują między innymi do wzoru na tylnych lampach w klasycznym Peugeocie pięćset cztery Coupé. Peugeot twierdzi, że to też jest nawiązanie do lwa i te trzy ukośne paski to ślady pazurów, a ten kolor to neonowy Kryptonite. No tak, ja widzę trzy paski, a marketingowcy widzą Peugeota pięćset cztery Coupé, ślad po pazurach lwa oraz Kryptonite, kojarzący się z Supermanem. Na Francuzów zawsze można liczyć. Ale żarty na bok, bo faktycznie pięćset osiem, zwłaszcza w odmianie P S E, wygląda przecudownie i bardzo mi się podoba. Tym bardziej w czarnym kolorze, gdzie te tylne klosze wręcz się zlewają z karoserią. No cudo. W ogóle to P S E może zarówno występować w kombi, jak i w liftbacku, którego Peugeot nazywa sedanem, oraz może mieć tylko jeden z trzech kolorów: czarny, biały albo szary. I każdy z nich ma te limonkowo-neonowo-kryptonitowe wstawki. Również w kabinie te neonowe wstawki są widoczne, chociaż akurat tutaj producent aż tak bardzo się nie postarał i nie ma radykalnych zmian. Liczyłem na nieco bardziej rasowe fotele, chociaż te faktycznie są bardzo wygodne i to połączenie alkantary i skóry i tej limonkowej nici robi wrażenie. Drugi detal w kabinie to te trzy limonkowe paski na kierownicy i to wszystko. A nie, przepraszam, w trybie sport pojawił się też limonkowy kolor na motywie zegarów. Wizualnie wciąż wnętrze jest świetne. Mamy klasycznie dla nowych Peugeotów inny układ, gdzie zegary są widoczne nad kierownicą, a sama kierownica jest bardzo mała. Szczerze, to mi się to bardzo podoba i lubię to wnętrze. Niestety obsługa nieco kuleje, ekran ma słabe grafiki, jakość kamery cofania to w ogóle jest dramatyczna, a temperaturę musimy wyklikać na ekranie. Na szczęście materiały wciąż są bardzo dobre i wyglądają wręcz premium.
Minusem wersji P S E jest nieco mniejszy bagażnik, który pod podłogą nie ma miejsca na koło zapasowe, tam jest tylko mała przegródka na kable, a dalej mamy akumulatory. Poza tym w kabinie jest tyle samo miejsca, więc pora zajrzeć pod maskę. Tak jak mówiłem, tutaj drzemie aż trzysta sześćdziesiąt koni. I to wszystko z silnika jeden sześć. No nie zupełnie z jeden sześć, bowiem pięćset osiem P S E ma tak naprawdę trzy główne silniki napędowe. Mamy wspomniany wcześniej benzynowy silnik spalinowy jeden sześć turbo, który generuje dwieście koni i który napędza przednią oś. Tuż obok niego, też do napędzania przedniej osi, jest pierwszy silnik elektryczny, który generuje sto dziesięć koni. Jest jeszcze drugi silnik elektryczny, tym razem z tyłu, do napędzania tylnej osi i on generuje sto trzynaście koni. Nie wiem akurat czemu sto trzynaście, a nie sto dziesięć, no ale mniejsza z tym. Moce nie sumują się liniowo w takich przypadkach, stąd też razem nie mamy czterystu dwudziestu trzech, a trzysta sześćdziesiąt koni. I tak ładny wynik. Jak się domyślacie, w związku z tym, że mamy silniki, które napędzają różne osie, mamy napęd na cztery koła. A to w połączeniu z mocą trzystu sześćdziesięciu koni i automatyczną skrzynią biegów oznacza sprint do setki w czasie pięć przecinek dwa sekundy. Ja to oczywiście zweryfikowałem i niestety wynik był nieco gorszy, bo pięć przecinek osiem sekundy. I jak mam być szczery, to tej mocy, zwłaszcza z miejsca, kompletnie nie czuć. Gdyby ktoś mi powiedział, że auto ma dwieście pięćdziesiąt koni, to bym uwierzył. W trasie jest już lepiej, a strzał z tych trzech silników jest już bardziej odczuwalny, ale niestety kompletnie niweczony przez skrzynię biegów. Ta jest bardzo ospała i ma sporego laga. To, co mi się jednak spodobało i nieco zdziwiło, to fakt, że nawet jak skończy nam się prąd, to auto jest niemal tak samo szybkie. Bez prądu do setki zrobiłem pięć przecinek dziewięć sekundy, co można spokojnie uznać za taki sam czas, bo te jedną dziesiątą sekundy to mogło auto lepiej złapać trakcję. Ale potem też jest podobnie i jak miałem prąd, to od pięćdziesięciu do stu pięćdziesięciu auto przyspieszało w osiem przecinek siedem sekundy, a sto dwieście w piętnaście przecinek dziewięć sekundy. A jak już prąd mi się skończył, to było pięćdziesiąt sto pięćdziesiąt w osiem przecinek dziewięć sekundy, a sto dwieście w szesnaście przecinek sześć. Bardzo zbliżone czasy. A to o tyle ważne, że przykładowo Volvo S sześćdziesiąt Polestar Engineered, czyli też sportowa hybryda P H E V, robiła już niemal dwie i pół sekundy różnicy w czasie z prądem czy bez. A w Peugeocie mamy siedem dziesiątych sekundy. Z tym, że to wciąż jest bardzo słaby czas jak na trzysta sześćdziesiąt koni. Poprzednia Octavia R S z dwa zero T S I robiła czas sto dwieście na poziomie też szesnastu sekund. Z tym, że tam było dwieście czterdzieści pięć, a nie trzysta sześćdziesiąt koni.
No i tu właśnie wychodzą wady małego silnika spalinowego oraz ogromnej masy układu hybrydowego. Peugeot pięćset osiem P S E waży tysiąc osiemset siedemdziesiąt pięć kilogramów, czyli o trzysta siedemdziesiąt kilogramów więcej niż pięćset osiem S W z samym silnikiem spalinowym jeden sześć. I tą masę czuć. Czuć w przyspieszeniu i czuć na zakrętach. Miałem możliwość polatać chwilę na małym torze należącym do Tomasza Kuchara i tam niestety wszystkie te wady bardzo mocno było widać. Niestety nie pokażę Wam dużo ujęć z kabiny z jazdy, bo było w tym czasie tak ostre słońce, że moja kamera kompletnie zwariowała. Mam na szczęście kilka przebitek z zewnątrz. Wady, jakie pojawiły się na torze, to duża podsterowność, hamulce, które nie są wentylowane i po kilku kółkach zaczęły się już gotować, a także skrzynia biegów, która jest po prostu ospała. Dodałbym do tego jeszcze jedną bardzo ważną rzecz, jaką jest brak możliwości wyłączenia systemów, takich jak trakcja czy E S P. Trakcję można co prawda wyłączyć, ale po chwili załącza nam się z powrotem sama. Widać na przykład na płycie poślizgowej, gdzie nie da się nawet auta na chwilę zarzucić, od razu nas prostuje i wyhamowuje. Oczywiście to ma bardzo dużą zaletę, jaką jest bezpieczeństwo. I tu bezapelacyjnie zgadzam się, że w pięćset osiem P S E czułem się bardzo bezpiecznie, zarówno na płycie poślizgowej czy szarpaku, gdzie bardzo łatwo wybronić się z opresji. Układ kierowniczy też jest bardzo precyzyjny, chociaż jak dla mnie układ wspomagania pracuje nieco za mocno. Jednak po aucie sportowym oczekuje się sportowych wrażeń, a tutaj ich po prostu nie ma. Nie ma też niestety dźwięku i to zarówno z układu wydechowego, jak i z silnika, który jak się przyspiesza, to bardziej wyje niż ładnie pracuje. W trybie sport jest za to dźwięk z głośników, który też jest moim zdaniem złem. Auto świetnie za to sprawdza na trasie, gdzie wyprzedzanie jest bardzo sprawne, a zawieszenie zaskakująco komfortowe. A przypomnę, że P S E ma obniżone zawieszenie oraz dwudziestocalową felgę. Tylko w trasie jest inny problem. Bak paliwa, który ma czterdzieści trzy litry, a pięćset osiem P S E przy stu czterdziestu pali już około osiem do osiem i pół litra, co oznacza tankowanie co około pięćset kilometrów na trasie. No dobra, to może P S E jest idealny do miasta. No i tak, jest. Dzięki temu, że mamy hybrydę P H E V, to możemy jeździć na samym prądzie około trzydzieści do trzydziestu pięciu kilometrów, a w trybie hybrydowym da się też zrobić wyniki spalania na poziomie czterech do pięciu litrów w mieście. Nieźle jak na trzysta sześćdziesiąt koni, prawda? Tylko kto kupuje auto sportowe, żeby robić niskie wyniki spalania w mieście?
No i właśnie dochodzimy do punktu, że kompletnie nie wiem, dla kogo jest Peugeot pięćset osiem P S E. Na pewno nie jest to auto sportowe, bo tutaj najbardziej sportowa rzecz to wygląd. Nie do końca nadaje się w trasę, bo ma malutki bak paliwa. Jest bardzo fajny do miasta, oczywiście przy założeniu, że mamy go gdzie ładować, bo wtedy możemy jeździć no w miarę tanio. W miarę, bo ostatnio ceny prądu wcale nie zachęcają do jazdy na prądzie. A swoją drogą to pięćset osiem P S E ma bak prądu o pojemności jedenaście i pół kilowatogodziny, które z gniazda domowego ładuje się około siedmiu godzin. A używając szybkich ładowarek możemy zejść do jednej godziny i czterdziestu pięciu minut. Czyli na noc nawet z domowego gniazdka spokojnie się auto całe naładuje. I nie mówiłem jeszcze o cenie. pięćset osiem P S E w sedanie kosztuje trzysta dwa tysiące złotych, a w kombi trzysta sześć tysięcy pięćset złotych. Sporo, ale ma też pełne wyposażenie. Konkurencją dla pięćset osiem P S E tak naprawdę obecnie jest jeden pojazd. Wspomniane wcześniej w teście Volvo S sześćdziesiąt T osiem Polestar Engineered. To też jest hybryda typu plug-in, z tym że oparta o silnik dwa zero i oferuje łącznie czterysta koni. Jest nieco szybsza, też całkiem ładna i kosztuje w podstawie dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć tysięcy dziewięćset złotych, więc minimalnie mniej. Ma też nieco gorsze wyposażenie w podstawie i ma te same wady co pięćset osiem P S E i co wszystkie hybrydy typu plug-in, czyli jest ciężki, mniej praktyczny, ma mały bak paliwa i jest drogi. Jedyna zaleta to to, że auto może bardzo mało palić w mieście, o ile ma prąd. Dodatkową zaletą pięćset osiem P S E jest niesamowity wygląd, ale zwykłe pięćset osiem jest równie pięknie, a wrzucenie ładnej felgi z lepszym E T i obniżenie zawieszenia, no to nie jest problem. Cześć!